Użyjemy na twarz. Dobrze, teraz tak. Twój szept. Jak? Umyłaś już buźkę? A, widzę, tak. Okej. Bardzo ładnie. Ja już mam przygotowany zestaw makijażowy dla ciebie na dzisiaj. Usiądź sobie wygodnie. Ja się tobą zaopiekuję. Zrobię ci makijaż i będziesz świetnie wyglądać. Bo idziesz na koncert, tak? A po kolei będę wyjmować kosmetyki, których użyjemy. A najpierw taki fluid. Mam nie tylko kosmetyki, mam też coś ekstra, ale to na sam koniec ci pokażę. Zrobimy. Tutaj mam taki fluid i sobie go użyjemy za chwilkę. A ten koncert, tak. Aha. O, to super. Uwielbiasz ich. No to bardzo fajnie, to musisz świetnie wyglądać. Dzisiaj o nic się nie martw, zadbam o ciebie, tak żebyś się wyróżniała. Więc najpierw użyjemy na twarz, wygładzimy sobie. Dobrze.
Dobrze. Daj buźkę. Tak, wygładzi twarz. Zakryje niedoskonałości. Najpierw czółko i tutaj policzki. Musisz pięknie wyglądać. Zwłaszcza twarz musi być bardzo ładna. Jak to taki super koncert. Na pewno będziesz się dobrze bawić. Jeszcze troszkę użyjemy. Tak, daj buźkę tutaj jeszcze. O. Ślicznie. A to idziesz z kimś, ze znajomymi na koncert, tak? A, poczekaj, wiesz co? Jeszcze troszeczkę poprawimy. I pędzelkiem. Mam taki pędzelek, o. I sobie poprawimy. Nie ruszaj główką, nie ruszaj. O. Tak. Troszeczkę poprawimy twarz, skórę. Tak, ten fluid bardzo ładnie kryje. Troszeczkę ci rozjaśni twarz, ale ponieważ jest wieczór, to lepiej, żeby twarz była rozjaśniona.
Śliczna, tak. Musi być śliczna na koncercie. A powiedz mi, jak długo ten koncert potrwa? A, tak. Tylko później nie wracaj sama po nocy, a odprowadzą cię, to dobrze. Jak cię odprowadzą, to bardzo dobrze. Jakby jednak zmienili zdanie, to dzwoń do mnie, to po ciebie przyjadę i cię odwiozę, tak? Żebyś sama nie po nocy nie wracała, bo to jednak ciemno jest i tak. Okej. Jest bardzo ładnie. Teraz sobie użyjemy. Też z kosmetyczki weźmiemy coś pod, właściwie nie pod, coś na oczka. Podkreślimy twoje rzęsy, pogrubimy, podkreślimy. Tak. To ty widzę, że tym koncertem już żyjesz od jakiegoś czasu. Mówiłaś tak, nie, ja to dawno nie byłem na żadnym koncercie, ale może się niedługo wybiorę. Też. Tak. I teraz zajmiemy się twoimi rzęsami. Pogrubimy je.
Podkreślimy, wydłużymy. Daj mi swoje piękne rzęsy troszeczkę do góry, główka tak. Bardzo ładnie. I tu, o, dobrze, teraz tak. I druga rzęsa. Do góry ładnie wydłużamy. I dolną. O. Od razu powiem Ci, że jak tak się podkreśli rzęsy, to masz wyraziste oczy, ale jeszcze sobie dopełnimy. Pięknie, ale sobie jeszcze dopełnimy. Zrobimy Ci kreseczki, żeby jeszcze bardziej podkreślić, że masz piękne oczka, to trzeba je podkreślić. A zobacz, to jest taki bardzo fajny podkreślacz profesjonalny, ale zobacz, jakie on ma tutaj fajne brokacik. Bardzo ładny brokacik ma w środku. O, pięknie to wygląda. Ozdobny taki. I teraz podkreślę Ci, zobacz, kreseczki. Nie ruszaj teraz główką, żeby równo kreseczkę zrobić.
Kreseczka. Bardzo delikatnie. Daj mi drugą stronę teraz tutaj. Nie ruszaj, nie ruszaj. Musi być równa kreseczka. Tak jak tam. Jest ślicznie. Piękne, piękne oczka. A teraz musimy zająć się twoimi ustami. Tak. A do ust mam taki błyszczyk. Taki błyszczyk, o, zobacz. Tym nadamy twoim ustom kolorek, a drugim, bo to jest dwa w jednym, nabłyszczymy usta. Tak. Jeden nadaje kolorek, drugi nabłyszcza usta. Więc bardzo cię proszę teraz, wysuń dzióbek. Będziemy malować twoje usta. O, proszę wysunąć dzióbek.
Bardzo ładny kolor, taki delikatny róż. I teraz nabłyszczymy. Nabłyszczymy chusteczkę. Dobrze. O, jest super. Znajomi na pewno będą pod wrażeniem, zobaczysz. I teraz mam jeszcze dla ciebie. Teraz mam jeszcze dla ciebie taki zestaw. Zestaw naklejek. Nakleję ci na policzki. Tak. Powiedz mi, które byś chciała na twarzy mieć. Tak. A. Dobra. No dobra, to ci nakleję. Daj tutaj, o. Dobrze, teraz następną. Z drugiej strony. O. I teraz tu. Nie, nie powinny spadać, wiesz. One się dobrze trzymają. Także na pewno na ten wieczór Powinny wytrzymać. O, bardzo ładnie. Udało się. No dobrze. Prawie skończyliśmy, ale ponieważ widzę, jak żyjesz tym koncertem, jak bardzo chcesz już tam być i nie możesz się doczekać, mam dla ciebie coś jeszcze ekstra, żebyś nie tylko się dobrze bawiła, ale też komfortowo się czuła z tego, jak wyglądasz. To mam też coś ekstra. Tadam! Takie doczepiane włoski. To na pewno będzie cię wyróżniać. I teraz ci je przypnę. Tak, mam dwie sztuki. Także spokojnie, tylko coś nie mogę otworzyć. Mam takie piękne, zobacz. Teraz poproszę cię, daj mi tu główkę. Ja ci doczepię włoski. O, ślicznie, teraz drugie. Z drugiej strony. O, drugie mam. I z drugiej strony. Tak. Ślicznie. Ślicznie jest. No i skończyliśmy.
Możesz się obejrzeć w lusterku. Podoba ci się? Bardzo jestem zadowolony. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona. Będziesz się dobrze bawić na koncercie. Dobrej zabawy ci życzę. I pamiętaj, żebyś nie wracała sama po nocy. Jakby w razie twoi znajomi nie mogli cię odprowadzić, coś by się pozmieniało, to dzwoń do mnie na telefon. Przyjadę po ciebie i odwiozę cię do domu. Tak, bo będzie trochę późno, także... No, to papa, trzymaj się i baw się dobrze. Cześć!